Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, godzina. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Maryjo, Królowo Polski, Tobie się zawierzamy i oddajemy naszą Ojczyznę, nasze rodziny, wspólnoty, nas samych. Do Ciebie wołamy pod Twoją obronę. Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, Pani nasza, nasza, Cielko nasza, Synem Twoim nas, Twojemu Synowi nas oddał.
Nie przyszedłem znieść prawa ani proroków. Nic się nie zmieni, ani jota, ani jedna kreska, bo niebo i ziemia przeminą, a moje słowa nie przeminą. To w tym samym duchu pouczył nas święty Jan Paweł II na ziemi polskiej, że od tych Bożych 10 słów zależy przyszłość świata, Europy i Polski. Te 10 Bożych słów i wypływająca z nich moralność są znakiem budowania lub upadku narodów. Polonia semper fidelis. Polska zawsze wierna. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Pomnij, Mario, Matko miła, że od wieków nie słyszano, byś grzesznika opuściła, co Twe święte wielbi miano. Nikt od Ciebie w cierpień nocy nie odchodził bez pomocy. Nikt od Ciebie w cierpień nocy nie odchodził bez pomocy.